Za kilka chwil zegar w salonie wybije północ. Na biurku tylko laptop, zdjęcie żony i syna w ramce z Ikei, spiołka z niedopalonym jointem i oczywiście chodzący za mną wszędzie Jack Daniels. Za oknem raz po raz słychać szczekającego psa sąsiadów, który wyprowadzony na nocny spacer w tę bezgwiezdną, zimną noc poczuł tę specyficzną nerwowość, tak znamienną dla całego tego pieprzonego roku. Czuję się zmęczony, ale wiem, że nie zasnę. Nie ma takiej opcji. Ukojenie po zabiegu z gęstego dymu zaczyna ustępować miejsca rosnącej fali niepokoju. Biorę spory łyk ze szklanki. W ciszy rozbrzmiewa kamień zapalniczki, którą odpalam niedopałek z pierwszego wersu tej historii. Kurwa, coś, nie wiem co, ale coś jest nie tak. Puszczam beat z folderu nowe rzeczy, gapię się przez dłuższą chwilę na pustą kartkę i już wiem. Są dwadzieścia trzy minuty po północy, a ja nie mam już dla was panaceum. Zaczynamy nowy rozdział. Kafar Dix trzy siedem. Pół do pierwszej, prawie łapy kolejnego bucha. Parę osób słucha, parę poszło spać już.